Co się dzieje?
Wal, walnij go, walnij go!
Ała!
Dobra, pies, pies leży, nie, nie leży. Dobra, wypadł, wypadł, wypadł. Siema wszystkim, ja jestem Mateuszek i zanim zaczniemy ten film, moi drodzy, chciałbym was serdecznie zaprosić na mojego fanpage'a, na którym od czerwca będą regularnie streamy przez pięć dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku, więc gorąco zachęcam, żebyście wbili, dali jakiegoś tam followka, lajka, czy co tam sobie chcecie i przygotowali się, bo będzie zajebiście! Zapraszam też na G dwa, trzy procent zwrot z kodem MATI.
Ty.
Stunt jedenaście! Wyścig trzech z siedmiu.
Stunt jedenaście, dziwko, stunt jedenaście ta, stunt jedenaście, dziwko, stunt jedenaście ta.
O. No i już film do wycięcia cały. Jezu, oni nie potrafią mnie przeklinać.
Ta, kurwa.
Kurwa.
Dziwka to nie jest przekleństwo, tylko zawód.
Tylko twoja stara... A to sorry.
<laughs> Ja pierdolę.
To nie ja powiedziałem.
No ale to bardziej do ciebie chyba było.
Nie chyba. Ja nie odczułem tego w taki sposób.
O, Flotar dostał przypadkiem.
No i co, nauczyłaś się już?
Powiem tak, pierdolcie się.
No i co, kurwa?
<laughs> Jaki pies jebany, specjalnie kurwa zrobił wszystko, żeby to zrobić. Teraz ja zrobię wszystko, żeby nasrać ci na klatę.
Kurwa, to najpierw, najpierw nie dogoń.
<laughs>
A, zdziwisz się, flotarek?
Tut, tut, tut. Dobra.
Ty, bo tu się wjeżdża automatyczne chyba. Nie. Tak, automatyczne trochę.
Dobra, jakieś psy, nie, nie wyjdzie im i tyle.
Automatisio!
A, wyszło nam i co?
Na.
E, flo... E.
O, na, na pleckach.
Fajne, automatyczne.
E, Furman! Robimy koalicję? Na tych pajaców
Ta, an...
Pierdalaj!
Ta, kolację jedynie możecie sobie
z tyłu?
Ta, ko
zrobić.
Ta, na kolację to ja nie powiem, z kim chodziłem.
kolację, dobre, dobre flo. O Jezu, nie wpadłem w tego boosta
Tatą.
Jedziesz za mną?
pierwszego, tak, ale jestem troszkę dalej.
No to szybciej jedź.
Uważaj! Będziesz rzucać, mówiłem.
Dobra.
Dobra, i teraz trzeba tak wlecieć chyba do tej rury. Dobra. Ła! Dobrze się tak...
Dobra, chyba im nie wyszło.
Ła! <laughs> Nie, my sobie pomagamy, obracamy się
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, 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 dobra.
w powietrzu.
Łatwo, łatwo, już widzę ich.
Ła ja, dobra, wy, wyprzedzam cię.
Jedź, wyprzedzaj, wyprzedzaj, wyprzedzaj.
Ty, jak ty to zrobiłeś?
Uważaj, uważaj teraz.
Dobrze.
Nie wiem!
Zepnij.
Jadę za nimi, za śmieciami.
Ze...
No nie jedziesz za nami, jeszcze daleko.
Musimy zepchnąć.
Co się dzieje?
Wal, walnij go, walnij go!
Ała!
Dobra, pies, pies leży, nie, nie leży. Dobra, wypadł, wypadł, wypadł.
Jedziemy,
Nie leży, nie leży!
Wygrywam, wygrywam, wygrywam!
Tango down, tango down, wyprzedzaj, wyprzedzaj, wyprzedzaj.
Dawaj, dawaj śmiecia!
Łap, łap tunel, łap tunel.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Ale mam przewagę, ale mam przewagę.
Naj, naj,
Dobra.
Oho.
naj!
Ta, ta, ta.
Ej, którym się patrzy do tyłu? Nie wiem, bo mi nie potrzeba takiego, bo na
Alt F cztery!
F.
pajaców i tak mnie nikt nie dogonią.
Nieprawda.
Haha!
Człowieku, za momencik jesteś tej ru... Pciam pciany.
Ta, ty byłeś...
Hany.
Właśnie zasugerowałem, że nie patrzysz do tyłu, bo wszystkich widzisz z przodu. Elo.
Mózg mi paruje.
Nie. Powrót do korzeni, kiedy musisz zastanowić się pięć minut, zanim zrozumiesz, co on kurwa chciał przekazać.
<laughs> Bez kitu.
No, że on jest ostatni.
Już zrozumieliśmy.
Ale ja jestem pierwszy, ty jesteś ostatni.
Nie, nie zrozumiałeś ad jednak w takim razie.
No chyba nie.
Dodaj sobie jeszcze kolejne pięć minut na rozkminianie tekstów Furmana.
<laughs> Dobra, dobra.
Poczekaj, pięć minut, aż cię wyprzedzimy.
Ma...
Ale kto mi za to zapłaci?
Łapiesz?
E, chwileczkę.
No to szybciej, szybciej.
Uważajcie, bo tam jest takie zwężenie.
Zaraz cię, zaraz, do, zaraz dogonię, zaraz dogonię.
Nas nie dogoni, a... Paniatno, flotar.
Aha.
Nie, przecież ty go sam już masz tutaj.
Nie wiem, mi się wydaje, że te pajace, mimo że sobie
No właśnie też mi się wydaje.
A
Chociaż jeździ
stosują...
nie, zobacz, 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 no!
checkpointów tylko.
Jezus!
Ile checkpointów.
Zamknijcie mordę, nie krzyczcie tak, pajace.
Fuck, pajace.
Oni niby czasami jeżdżą, to mają tutaj, wiecie, jakieś
To?
Dobra, łapię tunel zaraz.
drabinki, linki,
Dobra, łapa, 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 szybko,
Tylko tutaj będzie
tunele, inne śmele,
szybko, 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 szybko,
ciężko, tutaj będzie
a oni i
Mati.
ciężko.
tak nie dadzą rady mnie dogonić nigdy, bo są pajacami.
O nie!
A tak naprawdę dlatego, że nie używałem kierunkowskazów.
Ja tu myślałem, że to już jest końcówka mapy.
No bo jest.
No bo jest w zasadzie.
Jest.
O!
No jest, już meta.
Ostatni checkpoint! O, wjeżdżam sobie właśnie, wygrałem łatwiutko! Pozdrawiam. I co, pajace? Tyle było gróźb. E, pozdrawiamy
<clears throat>
Mogłem właśnie dostać
wszystkich.
Jest na końcu języka.
udaru, a nikt z was nie zwrócił na to uwagi.
Jak?
Kurwa, bo nie
Czemu niby?
Bo jedną, jedną właśnie z rzeczy podczas udaru jest to, że nie, nie da się wysłowić.
widzimy połowy twojego ryja.
Ale to ty codziennie masz udar.
Kurwa, ja tak mam cały czas.
<laughs> No ja nie chcę z Furmanem jechać obok.
<laughs>
Aż przyhamowałem, żeby tylko od niego odbić.
Oj.
Bo wiedziałem, że mu też zaraz odbiję. <laughs>
A, wyratowany! Ja pierdolę.
Ale mnie w sumie Furman na ciebie wrzucił.
Flotar, wyprzedzam cię jak coś.
No wyprzedź, wyprzedź.
Dobra, dobra, wszyscy się wyprzedzają.
Uważaj, powodzenia! O nie, ta kurwa jest za mną. Jezus Maria, dobra. Ja pierdolę, jedna z drugą.
O!
<laughs> Ale...
Nasrałbym wam na łeb, kurwa.
Save, dawaj Flotar!
No, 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 no.
Furman! Ja cię pomszczę, nie martw się.
O nie, to ja sam się... To mnie zabijesz.
Ale te początki są najlepsze, jak nie wiesz, czy przeżyjesz. Ale już leadę po ciebie w flotarku.
Leadę.
Leary po ciebie.
Flotarek, ty pierwszy?
Ta.
No, a za chwilę drugi.
Nice. Kurwa, to dlaczego ten Furman jest czwarty?
Noise. Bo oszukuję w karty.
Zajebał w barierkę.
Nice.
<laughs> Ale ty mocniej.
Dobra, ale teraz role się odwróciły.
<laughs> W sumie.
<laughs>
Kurde, jak jestem na przykład, nie wiem, za Adim, albo przed Adim, albo przed Flotarem, za Flotarem, to z nimi? Jeszcze okej, dobra, wyprzedzam cię, spoko, luz.
Ale Jona.
Ale...
Adi, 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 Adi.
Ale z Furmanem to jest...
Dobra, lecimy, lecimy, Furman.
Co? Jaki Adi, Adi, Adi?
Dawaj, dawaj.
Co wy się kumplujecie? Kurwa, co to ma znaczyć?
Tak, tak. My jesteśmy
Ta, ale nie z tobą. Elo.
No nie, dlaczego?
kumple od...
Ja bym wolał z Furmanem.
<laughs>
No offense, ale on jest
Lecić
No ale
najbardziej
małpami.
tego, tego wyzywałeś na początku, a ja z nim się dogadywałem.
pojebany.
Bo wy nas wyrobiliście w pierwszym wyścigu.
Adi, wjeżdżasz mi w tunel?
E, tak, jestem w twoim tunelu, tylko nie widzę, bo jadę do góry nogami.
E, E.
Kurwa.
Ty, ale...
E, wyłącza się kamerę.
Tak.
Dobra, Flotarek, zaraz będę wyprzedzał.
Ej, ale...
Mhm. Dobra, to wyprzedzimy ich na metę.
Ej, ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale na waszych komputerach są takie przyciski, jak je naciśniecie, to macie nitro.
Dobra. Wyprzedzam z prawej. Kurwa!
O kurwa, ale mnie wyprzedziłeś.
Ugh!
<laughs> Oni się nawet wyprzedzać nie potrafią.
No bo pojechałeś w prawo, jak mówię, że z prawej.
A nie słuchałem.
Dobra, Furman, jestem już zaraz.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie.
A to już zaraz koniec. O nie! A dobra, tu można sobie jechać.
Nie, no nie.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Jedź, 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 jedź.
Ej, Furman, musimy to zrobić, bo zostało kilka checkpointów.
Jakie kilka?
Kilka, z trzydzieści checkpointów.
Dwadzieścia?
<laughs> Ja myślałem, że cztery. A, <laughs> faktycznie jest czterdzieści, dwadzieścia.
Ej, jak to?
O kurwa.
Bo jak się w środek wrąbał.
Nara, Flotar. A jednak nie nara.
O ty kurwo.
Dobrze! Jeszcze tylko Matiego, jeszcze tylko Matiego.
Chuj, ja hamuję.
Do...
Ty co Flotar zrobił? Jakim cudem on się teleportował koło nas?
A co?
Dawaj Mati, teraz my kumpel.
Dobra.
<laughs>
Spierdalaj, chorągiewko!
Żartowałem.
Nie, o nie!
Wypierdoluję!
Kurwa!
A, Flotar, niedoczekanie twoje.
A, a.
E, Furman, jedziesz czy nie jedziesz do nas?
Druga próba. Kurwa, on tutaj jest.
<laughs> Dawaj go! O nie, on mnie prawie wziął!
Ale się wkurwiłem. Ale się wkurwiłem.
Oj, o!
Go! Ale się najebałem!
Dobra.
Ale jestem wkurwiony.
To ty, Furman, czy on?
To je! To je!
<laughs> Mati dwanaście razy powiedział, że jest wkurwiony.
Ale jestem wkurwiony, jak coś, chłopaki.
Prawa, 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 prawa!
A, dobra, bo myślałem, że Furman.
Czemu?
To przez Furmana.
Mati!
Masz no
Dlaczego?
Jaki Mati?
Furman!
Dobra, spadł ten śmieć któryś, który?
Adi mnie zjebał!
Nie chciałem!
Oba, oba śmiecie.
Mówię prawa.
Kurwa.
Nie, no jak to tak, kurwa, jak pojebało?
Ale to było przypałowe, nagle mnie coś zniosło.
O Jezus!
Nie wiem, jakim cudem ja w ogóle przejechałem.
Ale mnie źle obkręciło, kurwa.
Tak, mnie tak samo. Razem tam leżeliśmy.
Ale mnie Furman wyprzedził nawet.
A! Jaki zjeb się wyjebał, to e, no kurwa, <laughs> mordo. Co, co, co tam z tyłu słychać, co? Coś czujesz, że zaraz się kurwa dowiem.
Ej, Furman, wyprzedzamy się?
Pierdalaj.
<laughs>
Albo nie, dawaj tego śmiecia malajkowego z przodu.
No we! O, jaki pajac.
Ta, ej chłopaki, czekajcie na mnie, jestem tuż za wami.
Teraz będzie kara.
Zbrodnia i kara.
Dobra, jazda z nim, jazda z różowym pajacem.
Nie dacie rady różowego pajaca, jestem too fast for you.
Nie, yy, checkpointy już się kończą.
Ta, już ostatni checkpointciki przejeżdżam.
No nie, no.
<clears throat> Po ulicach San Diego. I nie zobaczycie nawet Adiego.
Niestety.
<laughs> Haha! Kurde, nie wiem, najbardziej lubię śmiać się ze swoich żartów. Dobra, kolejny checkpoint.
Kurwa jebana!
<laughs> Pozdrawiam. Tak to się robi.
A! No lampcia!
No u mnie też lampcia, kurwa.
Można było w lampcie się
A, jednak trzeci, jednak trzeci.
Kurwa, bym zajebał w coś tam, jebać
Woo!
Gdzie ci tylko w
tę grę.
Łupcio!
lampę chyba potrafię. Ja wybieram. To nieźle robiłeś
Nie, teraz nie ty, teraz...
Standard.
ustawienia, jak kurwa nie wybrałeś. No dajcie mi wybrać.
Teraz nie ty. Ty już wybierałeś.
Ja pierwszy wybierałem, cicho było.
Tajpan, Tajpan, Tajpan,
Devastate,
Nie, nie,
Tajpan.
Devastate.
nie. Ten taki tyrant, tyrant.
To jest nowy, nowy Devastate.
Tyrantem nie
De ja biorę
Mam
jechaliśmy.
Devastate.
Tajpana, mam Tajpana.
Ja biorę tyranta, wyjebane.
Ja biorę Devastate.
Dobra, i chuj.
A ja do busi biorę.
<laughs> Ja biorę Devastate, bo to nowe.
Ja wziąłem tyrana, bo też nowe.
Devastate jest z tego patcha.
Stunt, Green, Yellow, Black.
Devastate is the bait, kurde.
Eee.
Rozumiesz?
Ale tyrant dopiero wczoraj wyszedł rano.
Nie, Devastate wyszedł dziś.
Ta.
Nie.
Tyran to mi dzisiaj wyszedł po kawusik.
Ja...
O, widzę Furman, my jesteśmy drużyną Devesta, oni są Tyrant.
Nie, ja mam Tajpana.
Klasa, jedziemy śmieci tam.
<laughs>
Jezu, jaki wolny ten tyrant, wejście mi pamiętam.
Ale ten Devastate to debeściak.
To jest szybki!
Deweściak.
Szybki, the
Dobra, jedziemy po Matiego. O nie, tu się nie zmieścimy teraz trójkę.
Tylko, fl tylko Flotar usłyszał
Da.
Dobra, Furman, zapamiętam to.
mój żart.
Ale no ja, ja się zmieściłem.
Zapamiętam to.
O nie, zatrąbiłem.
Oj, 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 oj.
Ojoj.
Oj, oj, oj,
Oj, oj.
Oj, oj.
pomogłem.
Bastajpan, weź coś za ten. Yy, za, zareguj.
Eee, kurwa, ziółeczko.
Zarzuć. <laughs> Siłeczko.
O kurwa, Mati!
Jaki wolny jest ten Bastajpan.
No spokojnie.
Ale żem się obstrał.
Ale ty nie masz Bastajpana.
Tyrancie, przyspiesz!
Ja mam Tajpana.
Ja mam tyranta.
Uuu, uuu.
No ta kurwa
Wow! Ja nie...
Ej, no śmieciu różowy!
jebana furman obstra! A ty tam gówno zrobiłeś, jebana pizdo.
Akurat skoczyłem ci na matulę, gościu.
No kurwa, bo ta kurwa mnie wcisnęła w ciebie.
Na matule, bo skoczył, widziałem!
No i zobacz, co zrobiłeś, Furman, jesteś ostatni przez to.
Na matule ci skoczyłem.
Oko.
Co w tym jest śmiesznego, kurwa? Ja nigdy nie rozumiałem tego. Co oni właśnie co się wszyscy śmieją.
No bo to właśnie bez sensu było, czaisz?
Nie kurwa, z sensem to było, to było chujowe po prostu.
Bez sensu.
Ja nie mam tych dobrych opon na taką nawierzchnię.
Tak, ja też, ja też, ja też.
Tyrant jest spierdolony!
Adi!
Mówiłem, weźcie deweściaka.
Bierz mój tunel!
Albo Tajpana.
Teraz to sobie mogę wziąć twoją matkę.
Nie możesz, jest zajęta.
A i Taipan to brzmi, jakby to była najgorsza fura w tej grze.
Mm.
<clears throat> Jak tampon tak brzmi.
Ale nawet nie wiesz, bo Taipan to jest najbardziej jadowity wąż na świecie.
To Tajfun.
Pa Python.
<laughs> Nie. <laughs> Tak.
Pomyliło ci się.
Tajpan, Tajfun. Mogło się pomylić.
Pan Python.
<laughs> Mogło. Jest taka możliwość.
Dobra, wy wzięliście inne auta, to jest...
Werwę Shelby'ego.
Ziółeczko.
Wzięliście inne auto, to jest niesprawiedliwe, anuluję ten wyścig.
Kurwa. Ej, czy, jak to było z tym magami? Eee, Tajpan miał ten utwór taki.
A, co masz do Gabi?
Co?
Z magami.
Daj, daj, daj pan. Amagami.
Wyjdź na dwór, może napierdalają się magowie.
Nie, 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 to ta Tajpan
Albo twoją mat...
A było coś, było coś, było
miał.
Albo twoją
Eee.
faktycznie.
matulę, nie?
Nie.
Ziółeczko, ziółeczko.
Siły.
Magowie ziół, ziółeczka.
Gdy byłbym magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi.
Nie, to, o, takim kurwa głosem to trzeba.
Tak to było.
To był takim przećpanym.
No tak, ale nie miałem takiego głosu. Ale to o tą piosenkę ci chodzi.
No, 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 o tym, o tym.
To powiedz, potwierdź, bo się czułem jak debil, jak śpiewałem, bo ty nie powiedziałeś, co to.
Nie, no bo...
Powiedz, potwierdź! No, no, no powiedz.
No potwierdź! Proszę, potwierdź!
Zaśmiej się!
Co tam, kurwa, śmieciu różowy?
Co, Mattyniu kończy już?
O kurwa, no bo ta kurwa wzięła inny samochód i kozaczy.
Kurwa!
Drugi raz zresztą już w tym wyścigu. Ja jestem, żeby go zdyskwalifikować z
Ło!
Które miejsce zająłeś?
ogólnych tych. Two... No, nie będę mówił.
Jak ty jesteś, żeby go zdyskwalifikować, to ci się nie udało.